Siemanko, z tej strony xSpation i jest ze mną dzisiaj.
XsertPL.
Oraz Adam Małgosia.
No, Adam Małgosia też jest, bo ona ma ZW.
Nie mam ZW.
Nara, za chwilę wróci. <laughs> Dobra, ja też nagrywam.
No więc siema, siema widzowie.
Ja się oczywiście witam z widzami.
A ty nie masz ZW.
Ej no! No mówię, że nie mam, a ty mi wchodzi, kiedy ja rozwalam. No ja nie mogę, jaki typ?
Siema.
<laughs> Ej nie. Ona jest dodana do działki?
Nie, ej, patrz, ja jej zebrałem, patrz, ja jej zebrałem.
Tych!
No ej nie, dobra, oddaj.
Dobra, to w prawdziwym życiu cię trzepnę.
Czekaj, muszę coś jeszcze zrobić.
Oj, nie! Ja nic mi tam nie stawiaj!
Uuu.
<laughs> Masz dirta. I zaraz idź sobie po to. I patrz. Ej, patrz. Ej, zdupione chyba nagranie, czy nie?
Nie dobra, ogar. Jeszcze nie jest tak bardzo zupełnie.
No, sorry widzowie, moją siostrę.
Ej.
Tak, za mnie! Oczywiście!
Tak, ja sobie chciałam pożartować, że tam sobie stawię, a to od razu już krzyczy.
Tak.
I tak widzowie, ja...
No ja chcę.
Mikrus?
Mikrus.
Ktoś mi napisał, dodasz?
Gdzie na prywie?
No, tutaj na sklepie.
Niech się wali, weź go wywal. Ej, gdzie jest jedzonko psy?
Ja nie mam nawet dodanego do działki.
Co?
Ja go nie mam dodanego do działki.
I?
I on chce, żebym go dodał. A, ładnie budujemy.
Nie dodawaj go. Co?
Ładnie budujemy, dlatego.
Michał, postawiłeś tam w końcu?
Nie. No, postawił. Tam na górze.
Co, źle?
Tak!
Ej, ser, daj mi ileś klocków. Ej, gdzie są te steki, co mieliśmy?
Nie.
Ukradłam.
Nie mogę.
Ej, jest tu Warp Farma. Wezmę nam jedzonko, okej? Farma kaktusów, lian, co? Dobra, zwierząt. Uuu, kurczaczki, jej!
Patrz, chodź tu do mnie. Ej, zniszcz coś u nas na działce. Żeby po prostu pokazać, że kolega, że ty jesteś dodany temu Mikrusowi. A ja da twój kolega obok mnie.
Ej, ten Mikrus to jest jej kolega?
Nie. Maskina.
Maski, no?
No, maski.
Masz.
Ej, mam 11 kurczaków, ile jeszcze? Może ze stak, nie?
O, patrz, patrz, jak u mnie to wygląda. Nie da.
Mam jajko, yeah!
Także nie ogarniasz.
Nie.
Ej, ile ja mam tego wziąć mięska?
Rymy.
Boże, macie pożyczyć 4 deski.
Mamy deski, mamy dużo drewna.
Daj mi jedno drewno.
Nie ogarniam plotmę.
Zwykłe. Daj mi jedno drewno.
Ej, ser, daj jej jedno to drewno.
Jakie drewno?
Jedno drewno.
No, deskę.
Zwykłe drewno. Nie, jedno drewno, nie deskę. Albo 4 deski, albo jedno drewno.
Masz, to akurat mamy jedno.
Super. Po prostu was kocham.
A co jej dałeś?
Drewno te ciemne.
Dobre? Ada.
Każde dobre.
A po co ci ciemne drewno albo jakieś tam inne? Lol, ja zaraz będę miał czwarty level.
Zobaczę, jak <laughs> Adam Gosia. Adam.
A wy nadal nagrywacie?
Tak.
No. Dobra, ogar, bo to jest bez sensu.
Wiem.
No więc to będzie taki nudny odcinek dla mnie. Ja tak gdzieś 6 minut.
Już informuję, to jest Markus, to mieszka tutaj.
Tak, ja... Dobra, zrobimy cięcie, zobaczymy się jak będę na działce.
Nie.
Jesteśmy znów na działce naszej.
Tak.
Ale ja już niestety kończę, bo 10 minut limit, a 10 minut się wstawia 10 godzin, więc wiecie. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie i cześć.
Cześć.
Pożegnaj się, Ada.
No, pa.